Tylko czekaj, jak się tu przywitać? No, siemanko, z tej strony Smok
I z tej strony Rasiek.
i Rasiek i... <laughs> e,
Robimy nową serię, tak jakby.
będąc...
Poznaliśmy się dzisiaj, tak jakby. I ten, i postanowiliśmy nagrywać Minecrafta, czy tam różne gry. No i tak, tak sobie sprawdzamy, nie?
Czekaj, to ja przyciszę.
Gierkę.
E, będąc cholernie zazdrośni o tą kwadratową masakrę, zrobiliśmy własną y, kwadratową rzeźnię.
Czy jak to się robiło?
I, y, jak widać, lubimy Minecrafta, robimy domy z liści.
No, jesteśmy zajebiści.
<laughs> Jest iście zajebiście, mamy zielone liście.
Yy, czekaj, jak, jak to się robiło, że yy, kamera tak była, czekaj, i? Nie.
Ja nie wiem, bo ja, wiesz, rzadko w sumie gram w Minecrafta.
Czekaj, jak to się kurde robiło?
Ale udało mi się serwer po postawić, muszę się pochwalić.
A nie, F...
Jestem programistą.
Czekaj, F pięć? No, jest. Właśnie o to mi chodziło. Dwa razy F pięć.
No, sunże mi się, bo nie mogę sobie liścia postawić. A dach zrobię z diamentu.
Z dynamitów.
Z dynamitu, właśnie.
Czekaj.
A nie, to trochę za nisko. Trzeba jeszcze jedną warstwę położyć. Nie, no czekaj jeszcze. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie wysadzaj mi tego.
Jeszcze wyżej.
Bo ja wiem, bo ty tak sobie postawisz, potem podpalisz i wszystko pójdzie w pizdu.
Tutaj już mogę?
Czekaj. Yy, to, no tak, tutaj już chyba tak. Bo tak to był okropnie nisko dach. Yy. What the fuck? Ja tam będę... O. Że tak powiem, nasz dom jest super wybuchowy, normalnie.
No, a jakie będą drzwi? Drzwi, drzwi z liści.
Uch. A czekaj, bo tutaj no właśnie to są liście wszędzie.
Czy tu?
Drzwi, drzwi wstawimy pancerne. Jakby się ktoś, jakby ktoś się chciał włamać, ciekawe czy pomyśli, żeby przejść przez ścianę, a nie przez drzwi.
Pancerne drzwi z li przy liściach.
Żelazne, czekaj. Tak, tak, ja gram na cheatach, oszuku... O, ale żeś odwalił Hawirę.
No i mamy dach ładny.
Ej, czemu ja tu zrobiłem drzwi, a ty zrobiłeś tam drugie?
Co ja tu mam? <laughs> Bo to jest drugie wyjście. Backstage to jest.
Ewak- ewakuacyjne, czekaj, to jeszcze tu trzeba zrobić. I okno, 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 okno musi być. A nie, bo chociaż, chociaż przez te liście i tak wszystko widać. Aha, tory kładziesz. <laughs> Czekaj, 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 czekaj. Co by to... Z... Ej, to jest kowadło? Co to? O lol, w tej grze jest kowadło, kminisz to? Patrz, chłopie. Kowadło.
<laughs> Czy jak to połączyć?
Ciekawe, do czego to służy.
Czemu to się nie połączyło?
A, tu mogę naprawiać rzeczy.
Czemu to się nie połączyło?
E, bo coś chyba źle zrobiłeś.
<laughs> O, jest!
Dobra, to ja idę robić kolejkę tam. Ej, aha, nie wyjdziemy stąd. <laughs> Zapomniałem guzik wstawić, żeby się ten...
Czekaj. Czemu? <laughs> Jak nie wyjdziemy?
Nie wyjdziemy, czekaj, dźwignię.
No ja wyszłem. Czekaj, co, co ja tu jeszcze mam w ogóle?
What the fuck? Jak ty to otworzyłeś? Aha, wywala wywaliłeś dziurę w ścianie, no. No można i tak. O, to zrobimy tak.
A je, jak otworzyć to?
I tu zrobimy dźwignię, o.
Dobra. Wagonik już jest w środku.
Z piecem. Ja nie chcę, żeby tam był pies, tylko ja, ja, ja tam chcę być. Ja chcę się przejechać kolejką.
Czekaj.
Wypierdzielę ci tą... Nie mieści się w drzwiach, no nie.
<laughs> Nawet diamenty w ścianach rosną.
A, bo to jest taki, taki kraj, no wiesz, no, co ja ci będę dużo mówił. I tak, to się jakoś napędzało te wagoniki.
To, a jak się T N T yy, detonuje?
Nie, nie detonuje się, nie. <laughs> Nie w domu. Jakoś się... A, tu są. O, zasilane tory, właśnie. To było to. Ej, marchewka na co? Marchewka na patyku. Kminisz? Patrz. Stary, patrz. Marchewka na patyku. Nie wiem, do czego to służy.
Ej, czekaj, przyjadę się wagonikiem do wody. Ja miałem się.
Ale ty nie, bo to trzeba zrobić zasilane tory, no. I jak się stąd wychodzi? A.
<laughs> To ten redstone'em pewnie trzeba. Dobra, ale mamy koncepcję zero planu. <laughs> Budujemy teraz.
Nie da się, fuck! Dobra, zrobię ci tak. Chcesz jechać? Jedź. Ale ja ci nie pozwolę zginąć tragicznie. No, może się nie rozbierze.
Czekaj, a gdzie tu...
No.
Gdzie tu są jakieś stworzenia? O, jest.
Mam creepera w ręce.
A ja mam kałamarnicę pod sobą.
Co?
Fuck!
Nie, ty, nie, to jest sama jego głowa?
Zimna woda!
Czemu mam głowę? Myślałem...
A co, masz nie mieć głowy?
Myślałem, że to jest ten, potwór cały, a to jest tylko jego głowa.
No bo coś źle musiałeś zrobić.
<laughs> Okej, muszę to naprawić.
Urwałeś creeperowi głowę.
Okej, gdzie to jest?
Sadysta. Dobra. Tyle ci starczy. Dalej nie jedziesz. Tu ci tam same zasilane, żebyś się dobrze rozpędził. Bo to tak chyba działa, nie?
<laughs> Głowę creepera.
O, głowa, nie, nie, nie.
<laughs> Jak to zrobić, żeby on był żywy?
Czekaj, ja wytestuję kolejkę. Wiem, że to niebezpieczne, no ale... E! Ej, nie działa.
Bo nie jest całe. Znaczy, to nie jest zrobione.
A może tu trzeba to jakoś ten... O, takie. I what the fuck? Nie, bo to się nie chce zasilić. Ej, no pojechał beze mnie.
Głowa creepera.
Ej, jak to się zasila?
Nie wiem, no, ja stary nigdy nie robiłem torów ani nic.
Kiedyś robiłem, a to dawno było.
Tu widzę tylko głowę creepera, a gdzie są te stworzenia wszystkie?
Kręt, nie da się tamtędy jeździć. Dobra, czekaj. No i nie włącza się. Co to za...
Jest, mam, znalazłem.
Jak to się zasila?
Dobra. Nie chcę tego.
I czym to zasilić? Te tory są zasilane.
Nie wiem.
Powinno działać. Mechanizm, czekaj. O, może tak.
Jak wy wysiąść z tego? Bo nie mogę.
E, kliknij prawym przyciskiem.
<laughs> Nie, zabij go. Zabij go, on nie wie, że tu jesteś jeszcze. O, idzie. Patrzy się na mnie.
Ja się go nie boję. To jest kumpel mój, co go straszysz.
Jadę.
To ja ci zasilę tory. Ale tu się nie da. To bym musiał tego. Pod spodem. A nie, bo tam jest woda i tak. To jak ja to zasilę? Dobra, to zrobię tak.
Ta, nie mogę wy wysiąść, przyciskam guziki i nic.
Czekaj, bo ja ci tu zasilę. Mam siłę, to zasilę.
Zara. Może zasilone.
<laughs> Jak F szesnaście wylecę.
Tak.
I co teraz?
Prędkość wylotową masz taką, że...
Ty, ale jak mam stąd wyjść?
No wciśnij.
O jest. Dobra, jest.
O.
Spadła do wody wagonik.
O.
Creeper żyje swoim życiem.
<gasps> Podpaliłem dynamit. Świeczką. Nie, nie wybuchaj. No what the fuck. Rozbił mi tory.
Wodospad mamy.
Ej, ale to świeczką.
Pa I patrz, i on, i on się nas boi, creeper.
Kmini? Ale jak skończył poprzedni, dziwisz mu się?
Patrz, nie robi mi nic.
Bo wie, jak skończyła konkurencja.
Czemu on się boi?
Dobra, i choć chciałbym tak zrobić, to ten wagonik raczej pionowo do góry nie wyjedzie. O. Tak. Eee! What the fuck are you doing?
<laughs>
What the fuck? To jest moja kolejka, co robisz?
Ty, ale czemu one nie wybuchają? I oni jacyś bezpłodni są?
God damn stop.
<laughs> Nie, nie wybuchają. I to są eunuchy.
Bo nie lubię.
<laughs>
Bo się boją, a teraz jakbyś chciał, wiesz. Dobra, postawię kolejkę. Tylko czy zdążę do niej wsiąść? Jadę, stary, pa. Bium. I do wody. Pff. Ej, to twoja kolejka tu dalej jest. Ej, tu wykopię taką dziurę. Utopię się.
Coś mi, kurde, fraps zahaczył chwilę. Ale już lajtowo jest.
Trzeba skminić inne narzędzie do nagrywania. Fraps jest przestarzały już.
O jest, wybucha. Chyba go wkurzyłem.
Oh no! Moje tory znowu będę musiał... <laughs> Taki jesteś cwany? Dobra. Za karę.
Ale dom jest nienaruszony.
<laughs> Mówisz?
Wow, <laughs> co się dzieje?
Naprawiłem nasz dach, bo przeciekał.
<laughs> Niagara.
No i co? Nie ma torów, nie ma nic.
<laughs>
A właśnie, że są. Będę się tak woził tam i z powrotem. W kółko się poruszę. Pa, pa. Ból, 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 ból. Help me, ból, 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 ból.
Gdzie ty jesteś?
Pokazać ci, teleportować się do mnie, chcesz?
<laughs>
<laughs>
Nie, nie, może lepiej nie.
No. Wiesz, jak się kończy kolejka tam, z drugiej strony?
No, we wodzie.
No to na dnie jestem. Ból, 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 ból.
A zabije mnie jak ten? Jak będę się topił teraz? Czy nie?
Nie, teraz nie.
O, widzę cię. <laughs> Ja ci tu przyświecę, czekaj. Nie da się. Ty, tutaj...
<laughs>
What the fuck? Tutaj nie ma wody. Dobrze.
Ty czekaj, jak, jak się stąd wydostać, bo tutaj nie widać nic.
Zaświeciłem ci. Jo, ale fajnie. To teraz tu? Ej, jaskinia! O ja! Rozkmin, pod kolejką wpadamy do wody i przenosimy się do jaskini.
<laughs> Ale tu jakieś lokatorzy tu jeszcze są.
Ale patent. To ja przedłużę kolejkę.
O, ogórek.
Kamienne cegły z ukrytym potworem. What the fuck? Co to jest? O, coś tam ci wybuchło. Ty tak, myślę, ta marchewka jest, to może konia się da zaprzęc jakoś do tego wagonika.
Czekaj.
Ty buduj kolejkę w przeciwną stronę. Gdzieś jest.
Czekaj, czekaj. <clears throat>
Buduj w drugą stronę. Tu coś płynie do mnie. Co to jest? Jakiś jeż?
Czekaj, czekaj.
Bez kitu.
Kurde, chyba dawno nie defragmentowałem dysku, bo mi coś skacze czasami.
Ja bym się nie przyznał, nie przyznawał, że mi się zacina Minecraft.
<laughs> Ale nie, to każda gra, nie?
Tym bardziej. <laughs> No i na mojej drodze stanęło drzewo, no. No i co ja zrobię teraz?
Czekaj, jak tutaj...
No zrobię tak.
O, dobra, tak będzie gitara.
Zrobię tak.
Będą... I co?
I pod górę.
Dziurę w tym?
Jaką dziurę?
Yy, no, w górze. Ty...
Nie.
Podstawą pod, pod tory będą te diamenty. Diamentowe... Diamentowa trasa.
E, trzeba pokazać klasę, że my bogaci jesteśmy.
No, diamentowa trasa.
Cheaty znamy, tak? Co mi <laughs> nie będą mi tu podskakiwać. Drzewo mi stanęło na drodze. Dobra.
Dobra, tutaj jest. Czyli to ten inny rodzaj torów trzeba, tak? Żeby zasilanie było.
No, w sumie je się powinno tylko okazyjnie wstawiać, no ale...
Coś nie połączyło.
Nie wiem, w tą stronę. Odwrotnie. Tak. W tym stylu. Tut, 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 tut.
Ty coś nie, nie zakręcają te tory same.
No właśnie, te chyba nie chcą. Trzeba zakręcać tamtymi drugimi.
Aha.
O, ale będzie zjazd. Czekaj, czekaj, czekaj. Trzeba zrobić tak.
Kurde, nie chciałem tego.
Tak.
Co jest? Co to jest? Jakiś... A, bo diamenty tak zmieniają to.
Tak.
Po prostu. What the fuck?
Tak, tak.
Teraz jak, jak zjedziesz,
Świnia!
to nie...
Świnia! <laughs>
To nie zakręcisz do domku byłego naszego, tylko na dół.
No bo tam już nie ma domku.
<laughs>
Gdzie mam skręcać? A, czyli tymi faktycznie się tak nie zrobi. Czyli trzeba zrobić tymi. No, znalazłem rozwiązanie. Zakręty się robi tymi drugimi. Czyli rozpędzać można się jedynie na prostej.
Mm.
No what the fuck. O, tak.
Kurde, same te.
Dobra, czekaj. Ej, ale tu będzie kolejka śmierci bez kitu.
Zróbmy ten, wesołe miasteczko całe.
No to będzie taki swego typu roller coaster. Ja bym do tego nie wsiadł osobiście. Jak mam być szczery.
Kurde, same zakręty zrobiłem. No i nie wiem, gdzie dalej to ma prowadzić.
Aha, bo tutaj... Ja myślałem, że tu jaskinia jest, a tu nie ma.
Gdzie ty jesteś?
What the fuck?
<laughs>
Byłem pewny, że tu jest jaskinia. A to kij, to wyjadę z, z drugiej strony, zrobię wyjazd.
To jest tutaj ten, dziura chyba, nie?
A to ja ją teraz wykopałem, tam nie ma jaskini. Bezczelna. Ja tu zrobię. Ty, bo coś mi tu tego, warczy mi tu coś. Ale nie kop mi tu!
<laughs>
Bo ja robię wyjazd.
Na drugą stronę całkiem, tak?
Ta.
Tej góry.
Do góry.
Dobra, to ja tutaj zrobię jakoś...
Diamentowa trasa.
Jezu, wysoka ta góra trochę. No świnia mi spadła na głowę. Bez kitu. Chamska, świńska i w ogóle. Niewychowana.
Gdzieś tutaj wyjdziesz. Przez ścianę.
Bo zrobię taki tunel w mroku. Jestem! A teraz znowu na dół. Jezu, będą żygać pasażerowie. Góra, dół, góra, dół.
Czekaj, bo... Nie wid- O, tu jesteś, dobra. Ja tutaj mam trasę.
Bez kitu. Nie wsiadłbym do takiej kolejki. Bez szans. Tylko wiesz, co jest najgorsze?
Co?
Teraz trzeba przejść ten odcinek jeszcze raz i te, to, i te tory zasilić.
Okej, to już... Gitara.
Ty, połączyłeś wszystko?
Znaczy, no tutaj te... Znaczy, nie wiem, tu właśnie... Tutaj, że nie mogę, nie może tam w stronę domku tutaj. Taki nie ma trój w trzy strony, no nie? Dwie strony nie ma.
Ale powinno być, jak się zrobi tu, tu.
Tutaj od razu zakręca.
Hmm.
Nie no, no to najważniejsze, że tu jest.
To czekaj, to ty zrób tu taki objazd. Jakby, jakby wiesz. Tu taki, żeby to się łączyło z tym, tak wiesz. Odtąd na przykład tak tu.
Okej.
Tak? Czy nie tak?
Hmm.
A ja zrobię objazd z drugiej strony.
Czy ja tutaj nie połączyło się coś? No,
Ładne kółko zrobiłeś.
<laughs>
Czekaj, bo teraz to już nie wiem, o co chodzi. Pogubiłem się.
tu zakręca.
Pizdu z tymi torami.
<laughs> Przynajmniej jak w jakiejś Warszawie. Różne te.
Dobra. Tu, mi, tu zrobiłem obejście i teraz musisz jakoś się podpiąć tym. Jak to zrobić? Kuźwa, a ja chodzę na architekturę, rozkmin.
<laughs>
A z głupimi torami nie, nie umiem sobie poradzić.
To najwyżej tu się będzie przenosiło wagonik i, <laughs> i pchało się z powrotem.
No albo tutaj się połączy.
Popracuj to nad tym, a ja tu porobię te zasilanie. I zaraz pierwsze testy robimy.
No tutaj... Tutaj jest ten, chyba w całe kółko zrobione. Ale tutaj nie ma połączenia z tym. Nie wiem jak to. Może jeszcze inny rodzaj torów jest.
Dobra, trzeba je pozasilać teraz. To, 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 to. A tego odcinka nie zasila? Co nie zasila? Ja bym nie zasilił.
Okej, jadę, ale coś powoli. Jadę. Jak się zwiesiło.
Tak trochę na zakrętach się trochę kiepsko składasz, no.
<laughs> A mi się w ogóle gra zwiesiła cała.
Widzisz? Bo nie wolno tak szybko jeździć. No kuźwa, tu już...
Zatrzymałem się.
Bo tu jeszcze nie ma toru.
<laughs> Jadę w drugą stronę.
<laughs> Bo tam jeszcze zasilania nie było.
<laughs> Znów zatrzymałem się. Chyba że sam sobie włącza.
Tak nisko trzeba. Aha, bo ja to nagrywam przecież. Może mi braknąć miejsca na dysku, może mi się to nie zapisać.
<laughs> Nie no i tak już w sumie długo trwa, także...
Czekaj, to trzeba tą, ko tą kolejkę do dokończyć, to nie ma szans, żeby nie.
Czy kurde, gdzie ja weszłem w ogóle?
Co to są za jakieś jeże? Jak to zasilić? O, zasiliłem. Ty, bo ci kolejka ucieka.
Okej. Kurde. O, jest gitara.
Tu, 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 tu. Dan, dan, da, dan, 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 da, dan. Dan, dan, da, dan, dan, da, dan, dan. Jezu, co ja nucę.
<laughs> Dobra, fajna trasa.
Marsz weselny.
Tak oddaliłem z całości. Cały widok trasy mam.
<laughs> Lata.
No fajnie to wygląda.
Tylko szkoda, że ta trasa się zaczyna w wodzie.
I fajny spontan w ogóle. <laughs>
I w ogóle zaczęliśmy nagrywać ten bez żadnego planu, pomysłu, bez niczego.
No. A całkiem to wyszło, nie?
A skończyliśmy kolejką. <laughs> Trzeba ją wytestować.
O, Niagara. Ogórków już nie ma.
Dobra, tam już nie chce mi się dalej budować. W następnym odcinku najwyżej.
<laughs> Sur- Survival mamy zajebisty.
Ciąg dalszy nastąpi.
<laughs>
Dobra, tu trzeba zasilanie. I ja ten, będę jechał, nie? <laughs> Znaczy jak się uda. Ciekawe, gdzie się zatrzymam. Aż się boję pomyśleć.
Oj. Kurde, pojechało beze mnie.
A moje uderzyło w ciebie i spadłem w przepaść.
<laughs>
Odbiłem się i spadłem w drugą stronę.
Dobra. Siadasz?
W dwóch się da? Pojechało beze mnie.
<laughs>
<laughs> Zacznę od początku, czekaj.
E, tutaj nie ma tych zasilania.
Jak to nie ma zasilania? Musi być, wszędzie dałem zasilanie.
Czerwona pochodnia. Czerwona pochodnia to jest, nie?
No.
Okay. O, jadę.
No ale teraz ja się zatrzymałem. A jadę. Patrz, jaki zrobiłem tor. Jej, jupi, yeah!
<laughs>
Kto pierwszy na mecie?
Ty, ale, ale tu nie ma mety nawet.
Ej, to ty to zapętliłeś? Ale siedzę ci na plecach.
Dobra, ja wysi- wysiadłem.
Wagonik ci rozwaliłem chyba.
Tak w kółko można. Zauważyłem, że mi coś zwisa jak ten. Yy, fraps. Jak za dużo tych zakrętów jest.
No, mi frap spada do czterdziestu dwóch klatek. To muszę tu naprawić. Pewnie pojedzie beze mnie teraz. No, no to oczywiście.
<laughs> Masz świnie.
Świnio! Świnio! Rozjadę cię tym. Czekaj. To będzie egzekucja. Tylko postawię kolejkę.
E, uciekła mi.
Kostka magmy.
A tu są dwie świnie. Ej, trzy kolejki naraz pcham chyba. Świnia, no. I w drugą stronę, bo świnia mi stanęła na, na drodze.
Okej.
Jezu.
Rybik cukrowy.
Ej, widzę cię tam, na górze stoisz.
Czekaj.
Wypadłem z trasy.
O, noc się robi.
Bo ktoś mi tu tory zepsuł.
Chodź sprawdzić.
Co robisz? Co?
<laughs>
Aha. No jak ja teraz pojadę torami? Trzeba jakiś objazd zrobić. Ty... Dobra, to zgaśmy to i przeniesiemy się na Half-Life'a.
Dobra.
Zer, zer, zrobimy dwa odcinki w jeden wieczór.
No to dobra, no to yy, żegnamy was, widzowie. Do następnych.
No, ale widzimy się, widzimy się za chwilę.
No to siema. Cześć.
No, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam. Smok, Rasiek, do usłyszenia.
Elo.